Często się pisze o Strindbergu, że był zafascynowany kobietą, nienawidził i kochał. Jest dużo miłości w jego sztukach, ale też dużo cierpienia i nienawiści, czyli konflikt.
Co robisz? No, zaklejam.
Zamykasz dostęp powietrza. Ja się duszę! Została już tylko jedna mała szparka. Po co to robisz? Ja nie mogę oddychać!
Zaklejam, zaklejam!
Przestań!
Nieprzypadkowo obsadziłem w jednej roli aktorkę dojrzałą z ogromnym warsztatem aktorskim, a drugą młodą dziewczynę, która właśnie teraz kończy szkołę teatralną, stawia pierwsze kroki na profesjonalnej scenie. Wydawało mi się, że to jest ciekawe zetknięcie młodości i dojrzałości, wchodzenia w zawód i też z drugiej strony już powoli wychodzenia z zawodu.
To kobieta, która jest takim jakby przewodnikiem po arkanach teatru, ale także przewodnikiem po życiu dla mojej partnerki, dla Agnes.
Ona zjawia się na ziemi, żeby zobaczyć, jak wygląda ludzki los. Bardzo ją to ciekawi. I spotyka starszą aktorkę i przechodzą razem przez młodość, przez jej początki pracy w teatrze, założenie domu, rodziny i okazuje się, że to życie wcale nie jest takie proste, jak Agnes się wydawało.
Przestraszyłaś się! Myślałaś, że cię chcę zastrzelić, co? No słowo daję, że tak pomyślałaś. Tu mamy takie płaszczyzny, czyli płaszczyzny teatru jako takiego teatru, który sam tworzymy poprzez swoją grę ze światem, z rzeczywistością i snu.
Jakie dziecko?
Twoje.
Już mam dziecko?
Sprawdź, czy śpi.
Niby to się dzieje współcześnie, ale nie do końca. Odwołujemy się do czasów zamierzchłych, ale też poruszamy tematy, które są w nas dzisiaj.
A to dla mojego męża? Te tulipany sama wyhaftowałam. Nie cierpię ich naturalnie, on wszędzie musi mieć tulipany.
Zamek wciąż rośnie. Kochać ludzi to znaczy bać się o idących ulicą, bać się nie ich, lecz o nich, bać się nie ich, lecz o nich.
Chciałbym, żebyśmy po tym spektaklu jednak wyszli z jakąś nadzieją, że jesteśmy w stanie przezwyciężać zło, monotonność, depresję.
I żebyśmy uwierzyli, że bardzo dużo rzeczy zależy od nas.
Powiedziałabym, że gra jest warta świeczki. Premiera odbędzie się w piątek, 22 listopada o godzinie 19 na małej scenie Teatru Jaracza.
Zapraszam.